Legendy Chima. Nawiedzona kryjówka.
A wiecie, że kilka dni temu przyszedłem tu ze skinetem? Szkoda, że sam na to nie wpadłem.
A, niestety nie jesteś tak bystry jak ja.
Zbudujemy muzeum na cześć Lavertusa. Tajemniczego Shadowwinda. Dzielnego lwa, który poświęcił się dla dobra całej naszej krainy.
Bohaterem był na pewno, ale sprzątać to nie potrafił. Musimy zrobić porządek, zanim zabierzemy się do pracy.
Nie umiał sprzątać, no ale był ekstra. Czuję się, jakby nadal tu był. Ziomy! Zniknęły przybory do czyszczenia. Położyłem je właśnie tutaj.
Jesteś pewien? A nie zostawiłeś ich w ciężarówce?
Właśnie, brachu. Na pewno zostały w ciężarówce. E? Uwaga, manekin treningowy się ruszył.
Wcale nieprawda. Przecież jest tutaj.
Ale...
Ha? Ha?
Ziomy, w tej kryjówce coś chyba straszy.
To pewnie duch Lavertusa!
No co? Chcieliście okraść kryjówkę beze mnie?
Ach, nie przyszliśmy, żeby go okraść, tylko otworzyć muzeum na cześć Lavertusa!
A, doskonały pomysł, przyjaciele! Pomogę wam, usuwając te cenne, bezwartościowe śmieci.
Ach, kruki.